Unterhaltung bei diesem Spiel.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Arsenal przenosi ciężar gry na skrzydło. No, to jednak zdecydowanie było przekroczenie przepisów, a nie wiem nawet, czy nie na żółtą kartkę. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik naważył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera Stak.
Co teraz zrobi? I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
I oto mamy powtórkę tej akcji. Naprawdę może imponować pomysł i zgranie w stylu słynnej tiki-taki. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie? No nie jestem tego pewien.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Fischer. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Odegaard. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Bukayo Saka. Odegaard? Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Podanie do Odegaarda. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Fischer. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować.
Wir haben den Gewinner unserer Superverlosung.
Granit Xhaka. Doskonała piłka za plecy obrońców. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Fischer.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Czy zdoła strzelić? Gol dla Arsenalu! Ależ trafiają właśnie w tej chwili!
A miałem dopiero co powiedzieć, że to pachnie bramką. W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Na razie dwa zero. Fischer. Szukają teraz sposobu, którędy wbić się w szesnastkę. Świetnie to wyłapał bramkarz. Strzał z dystansu, ale nieskuteczny.
Doskonale dziś Arsenalowi udaje się długie utrzymywanie się przy piłce, bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciwnej drużynie strzelenia bramki? Nie oddawać piłki. Jeśli ty jesteś w posiadaniu, to strata gola w tym momencie nie jest zagrożeniem.
I teraz Arsenal wznowi grę z rzutu wolnego. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Ma teraz szansę na gola. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Fischer. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Piłka wrzucana na dalszy słupek. Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka. Bez problemu sobie radzi. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Granit Xhaka. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Piłka w rękach bramkarza. Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę.
Przetrzymują piłkę, hamują tempo meczu, nigdzie im się nie spieszy. Arsenal przenosi ciężar gry na skrzydło. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Tylko minuta dodatkowego czasu. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Rozległ się gwizdek, ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Nie ma w tej akcji pośpiechu. Jest cierpliwość i konsekwencja. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Dalej jest groźnie. Ale to spaprali. To była fantastyczna kontra. Uderzenie daleko od celu.
Rzeczywiście zespół przeprowadził szybką akcję. Obrona się nie połapała. Wszystko było jak trzeba, aż do tego strzału. Szkoda tej dogodnej sytuacji.
Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. No popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji. Zasłużone upomnienie.
Granit Xhaka. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki.
Ależ zagranie! Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. I teraz niezła ta wrzutka, ale nikomu nie udało się do niej dojść. Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Ale strzał zablokowany. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Odegaard w posiadaniu piłki. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Teraz ładne podanie otwierające, warto to wykorzystać. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa!
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Mamy teraz wynik dwa do jednego.
Die Nummer zwanzig, Pascal.
No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Odegaard. Piłka krąży teraz w pobliżu pola karnego. Cierpliwie szukają szansy. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Oj, kiepsko to było uderzone.
Nie jest łatwo uderzyć z bliska technicznie i celnie. Czasem wychodzi właśnie taki kiks. Gorzej się chyba już nie dało.
Dobra sytuacja na centrę. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań.
Mocno się teraz cofają, zapraszają wręcz do pressingu. Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki.
Es gibt einen Wechsel bei Arsenal.
A zatem będzie zmiana, otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Bukayo Saka. Martin Odegaard. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Próbował strzału z pierwszej piłki. To była chyba dobra decyzja, ale koniec końców zbyt mała precyzja. Nie zagroził bramce.
Zgodzę się, Tomku, że próbować warto, ale teraz coś zawiodła go koordynacja. Strzały z woleja nie są łatwe. Cóż, może innym razem.
Znakomite, prostopadłe podanie, ale obrona przejmuje tę piłkę. Kibice już wstawali z miejsc. Teraz Smith Rowe. No i znowu są przy piłce. Jeszcze tylko pięć minut i aż pięć minut, bo jednobramkowe prowadzenie łatwo stracić w końcówce. Mogą wyrównać. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Po wyrównującym golu mamy dwa dwa. Odegaard. Martin Odegaard. Jeśli Arsenal teraz strzeli, to przeciwnik już raczej nie wyrówna. Niebawem ostatni gwizdek spotkania. Jeszcze trochę i ten mecz się skończy, a my wciąż mamy remis. Czy ten rzut rożny coś zmieni? Daleka piłka z rogu. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. A i tak, nie ma gola, co za parada!
No, ratuje teraz swojej ekipie remis w samej końcówce spotkania.
Głęboka ta centra z narożnika. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być.